A dzień dobry właśnie. Byłem u fryzjera. To będzie chyba na pewno jedna, jedyna kobieta moja, czarna szprycha, która mieszka w Holandii. Właśnie rozmawiała ze mną przez telefon i prosiła, żebym to nagrać. Czarna szprycha to będzie, jest moją dziewczyną. To są piękne słowa, że ją kocham. Ale ogółem jeszcze się nie kochaliśmy. Sama powiedziała, że ogółem na wszystko przyjdzie czas. To dla ciebie ostrzygłem się. Czarna szprycha, czarna szprycha, czarna szprycha, o, czarna szprycha, ho, ho, ho. Ten film specjalnie wysyłam dla ciebie, kotku mój czarny, kotek mój kochany, czarny, wspaniała jesteś, że pokazujesz się, już teraz nie wstydzisz się mnie. Bardzo ładną kobietą jesteś. Będziemy razem, to będziemy razem gotować. Będziemy gotować dla rodziny. No serdecznie cię pozdrawiam. I buziaczki wysyłać. Ja tobie też wysyłam.